Witam wszystkich bardzo serdecznie i dziś pokażę wam nowy nabytek i samicę, którą sprzedałem. Była to samica mojego brata, pewnie ją kojarzyliście. Tutaj francuski baran Hawana Srokacz. Sprzedałem ją, bo tutaj już no, nie była potrzebna, brat jej nie chciał już. No, tutaj może będzie jakiś inny królik, ale to się okaże z czasem. Na pewno jak będzie jakiś nowy królik, nagram, pokażę wam, jaki nowy królik tutaj był. No to co, przechodzimy do nowego nabytku. No, tu jest nowy nabytek. Samica francuski baran, oj, Hawana Srokacz. Samica była tutaj, gdzie są marchewki, ale musieliśmy ją z góry przenieść, bo była ona strasznie taka agresywna. Agresywna i no wyskoczyła z klatki, a jakby z wysokości by spadła na ziemię, to by sobie mogło nawet krzyż złamać. A to już jest nieuleczalne. Mi się tak stało, że jeden królik wypadł dokładnie od tej starej samicy i spadł na ziemię i sobie krzyż złamał. No, samica posiada rodowód, jest ona mojego brata. Musimy jeszcze kupić do niej samca. No, mam nadzieję, że będzie się dobrze chować. To tutaj się zahaczyło. Siano wszystko ładnie je, chleb, marchewki nawet no, nowe są. No, zobaczymy z czasem, jak ona będzie się jak będzie tutaj się zachowywała. Mam nadzieję, że będzie spokojna, bo dwa razy mnie ugryzła. No, nie było to fajne z jej strony. Ja ją ugłaszczę wszystko, daję czasem jej jedzenie, ale to jest rzadko. W większości mój brat daje jedzenie. No, a mnie ugryzła. Nie wiem czemu, coś jej się nie spodobało we mnie. No. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i jeszcze powiem wam szybko, dlaczego nie było odcinku w poniedziałek i wtorek. A były spowodowane one egzaminami. Dzisiaj miałem pierwszy egzamin. Musiałem się na niego uczyć, no a czasu nie miałem bardzo na nagrywanie odcinka. No, to ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.